Ostatni szkolny dzień, ostatnie spotkanie z przyjaciółmi, ostatnia uroczystość wspólnie przeżywana w murach tej szkoły. Szkoły, którą każdy z was współtworzył i sprawiał, że jest ona właśnie taka, a nie inna.
Przed pożegnaniem przyjmijcie od nas ciasno spakowany bagaż inteligentnego pomysłu i mądrości, wskazówki, sentencje i przesłania wypowiedziane przez ludzi sławnych i wielkich. Rozpakujcie je w dalszej wędrówce i wykorzystujcie na różne sposoby, tak by stały się pomocą i życiowymi drogowskazami.
Daleka droga, moi państwo, daleka droga. Rusza was wielu ku swoim celom, na własnych nogach. Wszystkiego nie uczy starszych przestroga. Będziecie błądzić, będziecie kluczyć. Daleka droga. Daleka droga onieśmiela was, jak innych wielu. Lecz stanąć w miejscu, to zostać w tyle. Tak, moi państwo.
Nikt wam nie powie żegnaj. Mówią wam do widzenia. Przed wami droga niejedna, droga ludzkiego istnienia. Jesteście siostrą i bratem. Jesteście jednymi z nas. Szukajcie zgody ze światem. Ruszajcie, przyszedł wasz czas.
Nikt wam nie powie wracaj, mówią wam już dorosłeś. Przed wami miłość i praca i całe życie nieproste. Jesteście siostrą i bratem, idziecie w nadziei szlak. Jesteście dorośli, zatem ruszajcie, przyszedł wasz czas.
Czy zdanie okrągłe wypowiesz, czy księgę mądrą napiszesz, będziesz zawsze mieć w głowie tę samą pustkę i ciszę. Słowo to zimny powiew nagłego wiatru w przestworze, może orzeźwi cię, ale donikąd dojść nie pomoże. Zwieść cię może ciągnący ulicami tłum. Wódka w parku wypita albo zachód słońca. Lecz pamiętaj, naprawdę nie dzieje się nic i nie stanie się nic aż do końca. Lecz pamiętaj, naprawdę nie dzieje się nic i nie stanie się nic aż do końca.
Świecie nasz, świecie nasz, chcę być z Tobą w zmowie, z blaskiem Twym, siłą Twą, co mi dasz, odpowiedz. Świecie nasz, daj nam, daj nam wreszcie zgodę, spokój daj, zgubę weź, zabierz ją, odprowadź. Szukaj dróg, gdzie jasny dźwięk, wśród ogni złych, co budzą lęk. Nie prowadź nas, powstrzymaj nas, powstrzymaj nas w pogoni.
Świecie nasz, daj nam wiele jasnych dni. Świecie nasz, daj nam w jasnym dniu oczekiwanie. Świecie nasz, daj nam płomień, stal i dźwięk. Świecie nasz, daj otworzyć wszystkie ciężkie bramy. Świecie nasz, daj pokonać każdy lęk. Świecie nasz.
Świecie nasz, świecie nasz, chcę być z Tobą w zmowie, z blaskiem Twym, siłą Twą, co mi dasz, odpowiedz.
Kilka słów od dyrekcji, słów pożegnania. Szanowni Państwo, drodzy absolwenci. Dzisiejsze wystąpienie chcę rozpocząć cytatem z dzieła Marka Twaina, który powiedział tak. Za dwadzieścia lat bardziej będziesz żałował tego, czego nie zrobiłeś, niż, to, niż tego, co zrobiłeś. Więc odwiąż liny, opuść bezpieczną przystań, złap w żagle pomyślne wiatry, podróżuj, śnij, odkrywaj. Seneka mówił już w starożytności, jeśli nie wiesz, do jakiego portu płyniesz, to żaden wiatr nie jest tobie przychylny. Tak więc jeśli znajdziecie własne cele, właśnie owe porty, znajdzie się też sposób ich realizacji, ów przychylny, jak mówi Seneka, wiatr. Dewizą naszej szkoły jest motto sapere aude, czyli odważ się być mądrym. Wydaje mi się, że dzisiaj te słowa mogę zamienić na sapere auso, to znaczy adresuję się do tych, którzy odważyli się już być mądrymi.
Dzisiaj mogę je zaadresować śmiało do wszystkich absolwentów szóstki. Wielu z Was osiągnęło bardzo wiele. Z tego miejsca chcę więc pogratulować absolutnie wszystkim absolwentom faktu ukończenia szkoły. Pragnę również podziękować wszystkim osobom, które przyczyniły się do Waszego sukcesu. Myślę tutaj o dyrekcji, o byłej dyrekcji, która również wiele zrobiła dla Was, o Waszych wychowawcach, o Waszych nauczycielach, którzy byli zawsze Waszymi przewodnikami, a bardzo często stali się przyjaciółmi. Chcę w końcu podziękować i pogratulować Waszym rodzicom za trud włożony w Wasze wychowanie, za pomoc, za zaangażowanie w Wasze kształcenie, ale częstokroć również w życie szkoły. Chciałabym, żebyście nie rozstawali się z szkołą na zawsze, żebyście zaglądali na stronę internetową, ponieważ mamy zamiar zrobić taką anonimową ankietę adresowaną właśnie do absolwentów, która pozwoli nam śledzić Wasze losy. Gdzie napiszecie, odpowiadając na kilka prostych pytań, co się z wami dzieje, czy dostaliście się na wymarzone studia z pierwszego wyboru, czy nie. Będziemy pracować nad tym z Kamilem Kuflem, który do tej pory się stroną zajmował i mam nadzieję, że dalej będzie to z nami robił. Także nie zapominajcie o nas, zaglądajcie na stronę. Mówię teraz do Was jako absolwent szóstki, siedemdziesiąty ósmy rocznik matury, przepraszam bardzo za <laughs> takie, powiedziałam, poważne daty, które się tutaj już pojawiają. Chcę jednak powiedzieć, że szóstka stoi zawsze przed Wami otworem. Wracajcie, spotykajcie się, tak jak absolwenci do tej pory różnych roczników, sześćdziesiątego piątego, sześćdziesiątego trzeciego, którzy dalej się spotykają. Współtwórzcie społeczność absolwentów, ludzi, którzy są dumni ze swojej szkoły, ale którzy zarazem są także jej chlubą. Jeszcze raz wszystkiego dobrego, pięknej przyszłości, pięknego życia dla wszystkich.
Wielu z Was wyróżniło się wyjątkowym zamiłowaniem do zdobywania wiedzy. Czas na podsumowanie Waszych osiągnięć i nagrodzenie najlepszych.
Wręczenie nagród rozpoczniemy od szczególnego wyróżnienia. Jej zdobywca wyróżnił się wysoką kulturą osobistą oraz licznymi sukcesami w olimpiadach i konkursach przedmiotowych. Szanowni Państwo, grono pedagogiczne, koleżanki i koledzy. Absolwentem roku w roku szkolnym dwa tysiące czternastym dwa tysiące piętnastym zostaje Michał Kuźba z klasy trzeciej A. Zapraszamy. Zapraszamy Michała na środek wraz z rodzicami i prosimy panią dyrektor o wręczenie nagrody.
W tym roku zostały przyznane również dwie nagrody wyjątkowe dla uczniów, którzy, którzy byli najbardziej zaangażowani w życie społeczne tej szkoły. Pierwsza nagroda, Społecznik Roku, wędruje do człowieka orkiestra, na którym zawsze można było polegać. Już od pierwszej klasy aktywnie angażował się w życie społeczne i kulturalne szkoły. Zastępca przewodniczącego samorządu uczniowskiego, reprezentant naszej szkoły w Młodzieżowej Radzie Miasta Bydgoszczy, zastępca redaktora, <laughs> redaktora naczelnego Młodzieżowego Radia O M G. Potrafiący obsłużyć wszelki sprzęt nagłaśniający i oświetleniowy. <laughs> Specjalista od stron W W W. Do tego świetny organizator imprez, wyjazdów i wszelkich innych wyzwań, których podejmował się nawet wtedy, kiedy inni tego nie robili.
Druga nagroda Społecznik Roku wędruje do osoby, której gabaryty na to nie wskazują, choć jest osobą, która samotnie potrafi walczyć o słuszną sprawę. To mężczyzna o niezwykłej odwadze cywilnej, który na, nawet nauczycielowi w sposób zdecydowany, ale uprzejmy, potrafi zwrócić uwagę, gdy ten zbłądzi. Wybitny specjalista od grafiki sieci komputerowych, który o dowolnej porze dnia i nocy w swojej dziedzinie służy pomocą uczniom i nauczycielom. Człowiek, bez którego nasza szkoła nie wyglądałaby tak, jak wygląda w wirtualnym świecie. Twórca i administrator naszej szkolnej strony internetowej.
Proszę Państwa, społecznicy roku to Maciej Markowicz
Oraz Kamil Kufel.
Zapraszamy na scenę.
Dla Kamila Kufla mam jeszcze nagrodę specjalną, ponieważ on rzeczywiście poświęcił bardzo dużo czasu, bardzo godzin, bardzo dużo godzin i bardzo konkretnej pracy nad stroną szkoły, jej ulepszaniem, wnoszeniem ciągle nowych informacji i dla niego mamy również specjalną nagrodę Rady Szkoły, która brzmi w ten sposób: za szczególne zasługi informatyczne na rzecz szkoły, a w szczególności administrowanie i ulepszanie stworzonej przez siebie strony internetowej, a przez to dbanie o wizerunek marketingowy Zespołu Szkół Ogólnokształcących numer sześć w Bydgoszczy.
Drodzy maturzyści, ostatni raz mamy okazję spotkać się tutaj w takim gronie. Po trzech, a niekiedy nawet po sześciu latach spędzonych w szkole opuszczacie ją. Był to czas, w którym dojrzewaliście i podejmowaliście najważniejsze decyzje dotyczące waszego życia. Czas niezapomnianych sukcesów, ale i dotkliwych porażek, które, mamy nadzieję, ukształtowały wasz charakter. Wiedzcie, że od dzisiaj korytarze będą wyglądały zupełnie inaczej. Będzie brakowało nam waszych uśmiechniętych twarzy, dzięki którym szkoła nie była tylko miejscem, w którym spotykaliśmy się, żeby wspólnie się uczyć, a miejscem, w którym spotykali się przyjaciele, żeby na co dzień na nowo odkrywać świat. Dziękuję za wszystko, co zrobiliście dla nas, dla szkoły, waszych młodszych naśladowców. Życzę wam dobrych wyborów, sukcesów, zdobywania szczytów i spełniania marzeń, tak abyście nigdy nie musieli niczego żałować. A tymczasem, tak jak powiedział Woody Allen, życie jest za krótkie, żeby tracić je na dyskusję o życiu. Lepiej je przeżyć. Powodzenia na maturze.
O zabranie głosu poprosimy przedstawicieli klas trzecich Agnieszkę Szczechowską oraz Mikołaja Czerwińskiego.
Gdy rozpoczynaliśmy naukę w liceum, świat wtedy wydawał nam się całkiem inny. Wszystko wokół było piękne i pełne kolorów. Wychodzimy stąd dojrzalsi.
Każdy z nas zapewne myśli, co wyniósł z tego miejsca, czego się nauczył, co mógł jeszcze uczynić, aby doskonalić siebie. Dochodzimy jednak do wniosku, że tę szkołę zapamiętamy na zawsze. Z uporem dążyliśmy do postawionych sobie wcześniej celów. W znacznym stopniu pomogli nam w tym nauczyciele. To właśnie wam chcielibyśmy teraz złożyć podziękowania płynące prosto z serc. Dziękujemy wam za to, że przekazaliście nam nie tylko wiedzę merytoryczną, ale też za to, że staraliście się nam wpoić zasady moralne.